Kochani, dzisiaj przyszła pora na moją metamorfozę i już mam pewien plan. Miałem zrobić w ogóle coś innego, ale nie dało mi się tego ogarnąć, bo miałem zrobić charakteryzację makijażem na jakiegoś potwora, ale to mi się nie udało, więc dzisiaj pójdziemy bardziej w moje klimaty, czyli klimaty muzyczne i pójdziemy tak typowo amerykańsko-rapowo, więc y, zrobimy sobie jakieś y, warkoczyki, walnę sobie kolczyk, ciary wszędzie, jakaś stylówka, takie spodnie, wiecie, cała dupa na wierzchu. Zobaczycie, jak to wyjdzie. Teraz na samym początku jedziemy na zakupy. Lecimy. Muszę znaleźć jakieś spodnie takie mega luźne, żeby dupę pokazać. Taki jest plan. Buty będziemy mieć za dziesięć koła. Może znacie taką osobę, która taką ma. Torebkę Gucci też będziemy mieć, więc zapowiada się dobrze odwzorowany ten fit. O, baggy fit, mordo. Więc dobra, bierzemy te na jasno, lata dwa tysiące, lecimy. Miałem się wystraszyć, że powiedziałem bu. Aaaa! Przebieram się dzisiaj za ciebie. Tak? No, golę się na łyso zaraz. Powodzenia, Patryk. Będzie idealny dzień. Nie ma czegoś takiego jak zły dzień. Jeżeli chcecie mieć zły dzień, to manifestujecie i dajecie temu dniowi cię pokonać. Ale dzisiaj to nie jest ten dzień. Dzisiaj żaden dzień ze mną już nie wygra. Dzisiaj jest dobry dzień. To będzie jeden z lepszych dni w moim życiu. Tak stwierdziłem. Dobra, kochani, kupiłem wszystko oprócz jednej rzeczy, ponieważ mamy zrobić warkoczyki, więc potrzebuję dłuższych włosów, więc muszę kupić doczepy, przeczepy, doczepy, coś takiego. Nie ma innych kolorów.
Nie.
A jakiś spray do włosów jest, żeby to przefarbować?
Niebieski, zielony, czerwony, różowy.
O! Dobra, to bierzemy wszystkie. Zuza coś wykombinuje. Ja jej mam tylko dostarczyć materiały. Ona ma kombinować. Dobra, dziękujemy.
Dzięki.
Dobra, mamy wszystko. Jedziemy teraz do dobrego przyjaciela, bogatego przyjaciela, który ma bogate ciuchy. I zaraz zobaczycie dokładnie, o kogo mi chodzi.
Czarno za nim było. Ej, a czy dałbyś radę teraz, stary, wziąć mnie na klatę?
Teraz, w tej chwili, kładź się. Nie!
Co my robimy teraz?
Położysz się na nim, on będzie git.
No, bo nie zaja...
No właśnie nie mam gdzie.
Jaki król!
<laughs> Dobra, Patryk, jest tak.
Dawaj mi.
Zaczynamy od torby Gucci, kupioną za bez, za pół ceny od Freeza, ale no, wartość ma dużo.
Bogaty przyjaciel.
O, pasuje ci takie Gucci.
Pasuje?
I teraz mam...
<laughs>
A jaki masz numer buta w ogóle?
czterdzieści cztery i pół.
Tak?
Nie, ale dzisiaj tak. O!
Buty zostały zakupione za tysiąc złotych od Trąby, ale wartość, wartość tych butów na StockXie, takiej stronie z butami, to dziesięć tysięcy była, jak sprawdzałem.
Nie, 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 nie mów.
Patrz w ogóle, jak one są brudne, bo ja w nich byłem gdzieś w błocie, ale...
Ja, chłop chodzi w bocie, w białych butach za dziesięć koła.
No, jedźcie, jedźcie.
Ogólnie mówiłem, że nigdy w życiu nie zrobię kolczyka. Nie wiem, co się zmieniło, ale się coś zmieniło, bo właśnie jestem umówiony na jeden. Ogólnie ja nie lubię igieł, tak zauważyłem. Tatuaże mnie bardzo bolą, więc boję się przekucia. No nie, że się boję, ale no nie, no nie wiem, jak to opisać. Po prostu, no będę robił tu kolczyk taki, wiecie, typowo rapowy. Nie no, się cykam trochę, no coś w tym jest.
Dzień dobry. Nie no, to ten najbardziej oddaje chyba.
Ten blink blink, no świeci się.
No, niech ci świeci.
Dobra.
Let's go. Teraz pytanie, czy ten ból jest tego wart. Boję się. Problem jest taki, że mnie tatuaże strasznie bolą i nie lubię igieł. I zawsze marudzę tutaj, więc przepraszam. O, coś mi... A to... <laughs> Trzymaj mnie.
Spokojnie, jeszcze dużo czasu do przekucia. Ogólnie będziesz wolał, żebym to kłuł z zaskoczenia, czy cię ostrzegać?
Ej, właśnie nie wiem. Co gorsze. Już?
Nie, dalej czyszczę.
No...
Sprawdzisz sobie.
Jestem strasznie przestraszony. Nie lubię igieł. Nie myślę, nie myślę o tym, że zaraz będę miał dziurę w uchu. Już działamy?
Nie, teraz zaznaczam.
Ej, bo to już mnie bolało, nie? Mam wrażliwe uszy, ale będzie dyntka, chłopie.
To była tylko wykołaczka.
Żartujesz. Dobra, bo będą widzowie się śmiali, że jestem mało męski, więc teraz... Dobra, nie umiem udawać, że jest okej, boję się. <laughs> Ale stypa, w ogóle się nie boję. Już?
Zaskoczenie miało być, nie powiem ci. Jak się czujesz?
Ty no, bolało. Znaczy nie, ej, dalej boli.
Dobra, dokręcam jeszcze nakrętkę i mamy gotowe.
Blink, blink. Już mogę wstać, czy zemdleję? No, zrobione. I teraz idziemy na wojnę, bo idziemy do kobiet w trakcie fajnych dni. Fajnych, niefajnych, potrzebnych dni. Musimy iść zrobić zakupy, żeby mnie w ogóle tam wpuściły, a one, wiesz, jeszcze zestresowane, bo teledysk nagrywają. Damy radę. No, muszą być te bananowe, chłopie. Udało się. Pianki bananowe w czekoladzie. Chłopie, nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Plan jest taki, że wyjdę stąd wyglądając totalnie jak debil, najgorszy na świecie, ale oby się udało po prostu, żeby ta metamorfoza, wiesz, żeby ona była jednak taka, wiesz, to naprawdę się zmienia. Więc nie mogę wyjść jak debil, bo ogólnie nic by się nie zmieniło, ale wyjdźmy wyglądając inaczej. Dzień dobry. W czterech sklepach byłem.
I co kupiłeś nam? Masz podpaski?
Mam i mam.
Najważniejsze.
Dobra, ogólnie przypał fest z tymi przyczepami. Są blond, musimy przefarbować, mam spray, więc lecimy z tym. Direct!
Tu, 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 patrz, tu, tu, tu!
Mua. Mua. Direct teraz, direct. Mua. O! Ale będę wyglądał debilnie. Zarąbiście. Tragedia.
Nie mam dwubiegunowości.
Wyglądam tak, a zaraz będę wyglądał czterdzieści razy gorzej. Ale to będzie nudne, coś czuję. Ej, ja mogę wystąpić w klipie, będę fajnie wyglądał. Przepraszam, ale rwie. Ciężkie życie być kobietą.
No, idź jeszcze na depilację laserową, chłopie, to dopiero zobaczysz.
Tak.
Ale my mamy bardziej u, u, wraż, unerwione tam na dole.
Oni? No a to jajka robisz laserem. Challenge, y, laser na jajka.
Challenge, tak.
O tak.
Przecież ja nawet tego nie nagram.
Nie, no ale, no ale dupę jak
Nie masz jaj?
No ale nie pokażę tego.
goliliście?
Dobra, poczekaj, bo mi wyrywa ostatnie szare komórki z głowy. Ja chcę tylko powiedzieć, że ja jestem na planie teledysku, a dzisiaj mam być raperem, więc wszystko idzie idealnie. Widzowie, widzimy się, jak skręcę wszystkie warkoczyki, a raczej już Zuza skręci. Ej, nie ma tragedii. Wyglądam jak palma. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało, jak będę miał całą stylówę, bo wtedy będzie wiadomo, o co chodzi, a na razie wyglądam normalnie i włosy mam nienormalne i jeszcze sweter Rick and Mortiego. Ej, wyglądam jak ci bracia Island Boys.
Island Boys.
Nie!
G.
Wow.
Lecimy tu!
Co widzę ranę w pięć sekund.
Ludzie się dzierają kilka tygodni i ja to robię w pięć sekund. Dobrze, że mam Zuzę do pomocy, ja nie wiem, jakbym sam to robił.
No stary, byś zwariował.
Tak już wariuję.
No.
Muszę wejść w rolę, muszę się wczuć. Więc ten tatuaż symbolizuje nasz rozkwit jako ludzie i pokazuje to, że chodzi o rozkwit, czas, zegar. I kompas sugeruje, że zawsze trzeba iść do przodu.
A to Darolew.
Wow! No i ludzie pomyślą, że jestem odklejony bardziej niż zwykle. Ściągnąć? Ale to nie ściągnę. Oe, oe. Czemu zawsze Zuza na teledyskach?
Do góry.
Ręce do góry, jestem przyzwyczajony, jestem raperem. Widać mi dupę?
No. Chciałam powiedzieć, że nie.
Ten bolał bardzo.
To był kołnierz ortopedyczny.
Pobili mnie, bo jestem za dobrym raperem.
Jak napiął brzuch, żeby nie było.
Nie, nie, nap nie napinałem akurat teraz, to komplement. Yeah, mm, okej. Kiedyś nie miałem nic, dzisiaj mam wydzierane całe ciało. Inni mówią, że to pain, ale mnie to wcale nie bolało.
Yo.
Yeah.
Jak nie mortal.
To jest Lil Mort.
O, czekaj, tutaj Irmo.
Fuck, ktoś się zaśmiał nawet za drzwiami.
Yo, what's poppin', man? What's poppin', what's crackin'?
Yeah. Może wygram, ale jaja by były takie bekowe.
Ale masz delikatne rączki, widać, że nie zaznały pracy fizycznej żadnej.
Ale psychicznie są zniszczone.
No i git. Powiem ci tatuaże.
Skupi gościa.
Nie,
Ej, chcesz klip? Chcesz klip?
Nic nie widzę przez te włosy.
Wyglądasz, jakbyś wychodził z więzienia.
Klękaj.
Ej, ej, stop, stop, chwila przerwy, ważne info. Dziękujemy za tak duże zainteresowanie naszym koncertem w Katowicach. Bilety Meet and Greet zostały już wyprzedane, ale zostało jeszcze trochę regularnych, więc na co czekacie? Kupujcie bilety i zostańcie częścią naszego największego eventu. Link w opisie. I powiem wam tak, będzie grubo. A teraz wróćmy do odcinka.
Przed nami ostatnia metamorfoza, kochani. W tym odcinku będą wyniki i kto wygrywa w ogóle pięćset złotych.
Nie mogę się doczekać, co przygotował dla nas Patryk.
Zapomniałem w ogóle, że aż taka wygrana wielka jest.
Jest, jest. Patryk się przebrał za Elmo.
Elmo?
No fuck.
Nie wiem, czemu o nim pomyślałam.
Ja myślę, że to może być charakteryzacja na starą osobę.
Mi się wydaje, że słyszę jakby...
Jakiś łańcuch.
Glany, glany.
Nie, ja myślę, ja myślę, że dres. Czuję, że mógłby być cały wydzierany. Całe ręce.
Trzy, cztery.
Kozackie warkoczyki! Jak multi,
On ma dredy.
Jak mu dupka w ogóle wystaje.
Mam ochotę zrobić takie squish squish.
Ej, nie wiem czemu, ale buja.
Spoko wyglądasz.
Czy ty masz buty za dziesięć tysięcy złotych Przemka Pro?
tak.
I, i torebka za
To jest SoundCloud Rapper po prostu.
O, widzisz?
dwa tysiące szesnaście era, tak jest.
Brakuje czegoś na zębach.
Tak.
Bo nie miałem już czasu.
Aluminium trzeba było nałożyć.
Teraz musi
Kartę pliki A!
Fajna torebka Przemka Pro i buty.
Tak.
Uwaga, zrobiłem jeszcze jedną rzecz.
Sutki przebiłem, nie.
Nie.
Dziara na dupie.
Kolczyk!
Ale zrobiłeś
Zrobiłem.
Ej, a ty to zostawiasz?
Nie, bo nie można słuchawek takich podobno przez duży, długi okres nosić, a ja mam studio cały czas teraz, więc ściągam.
Tak.
Chyba nie ma tragedii.
Nie, ale Patryk się zmienia.
Nie, nie, nie zostawiam, bo wziąłem taki najbardziej błyszczący specjalnie.
Blink, blink.
Blink, blink.
Ej, nie spodziewałam się po tobie, że właśnie zaangażujesz yy, no.
Ja nigdy nie chciałem przewijać, no ale powiedziałem, walić.
A jak bolało?
Bolało, no ja nie lubię igieł.
Ej, ja myślę, że możemy ogólnie oceniać.
No.
Masz zbyt dużą kubkę.
Ale sieko.
Kochani, ostatni odcinek umetamorfozowanych, czas na ocenki. Patrzę sobie teraz na te wszystkie metamorfozy, staram się być mega, mega sprawiedliwa, ustawiam sobie taki swój własny ranking, kto według mnie zrobił największą metamorfozę, kto podjął się najbardziej ryzykownego kroku.
W takim wydaniu to ja Patryka jeszcze nie widziałam, więc jestem trochę w szoku, ale uważam, że to była bardzo dobra metamorfoza, bo faktycznie zrobił tak, że dużo się zmieniło. Plus oczywiście za kolczyk, no bo wiadomo, że to mu zostanie teraz na kilka dni, nawet jeżeli będzie chciał to wyciągnąć, to jednak musiał przejść przez ten ból.
Moja unpopular opinia to to, że moim zdaniem to była jedna z najlepszych metamorfoz, ponieważ tak jak wam powiedziałam już jakiś czas temu, dla mnie liczy się to, jak bardzo różni się wygląd od codziennego do tego, co możemy zobaczyć w tych metamorfozach. I tak jak Świeży na przykład zgolił się na łyso i dzisiaj chodzi na łyso, albo Hania bardziej tym stylem pasowała do siebie, tak Patryk pokazał się teraz w czymś, czego totalnie bym się po nim nie spodziewała i w czymś, co jakby mu pasuje i bardzo dobrze wygląda.
Patryk, proszę Państwa, zaskoczył mnie bardzo, bardzo fajnie, bardzo pozytywnie. Była to duża y, metamorfoza, w ogóle pasuje to do niego.
Według mnie Patryk zrobił na pewno dużo lepszą metamorfozę niż Bartek Kubicki, którego oceniłam na siedem i pół punkta. Faustynę oceniłam na osiem i pół punkta i według mnie ich metamorfoza była porównywalna. Patryk naprawdę był taki, wiecie, nie do poznania. O to właśnie chodzi w tej serii i Patryka oceniam z tego względu na osiem i pół
Jakby był, był taki efekt wow, że faktycznie po mo- w momencie zerknięcia na niego przez chwilkę miałem laga, co, co tu się stało, o co chodzi. Właśnie ze względu na to myślę, że wysoka ocena, rzadko daje takie wysokie. Patryś dziewięć i pół.
Uważam, że to była jedna z lepszych przemian w tej serii. Myślę, że na pewno tutaj Patryk zasługuje na dziewięć przecinek dziewięć, bo zawsze y, mo mogło być jeszcze na przykład y, coś. Nie wiem co, ale dziewięć przecinek dziewięć Patrykowi tutaj daję.
Powiem szczerze, że wygląda zupełnie jak nie on i tak naprawdę gdybym wczoraj miała się widzieć z nim ostatni raz i teraz minąć go na ulicy, to bym go nie poznała, a dla mnie to jest najważniejsze w tym całej serii Metamorfoz, dlatego Patryk uważam, że zasługuje w sumie na wygranie tej serii, dlatego ode mnie dyszka.
Podsumowując, oceniłbym Patryka na tym samym poziomie co Hanie, ponieważ y, poświęcili bardzo dużo czasu na fryzurę, y, przebili sobie skórę kolczykiem i stylówka ty, też była na równi y, dopracowana, także moja ocena to dziewięć. Dobra robota, Patryk.
No, dokładnie tak jak Patryk powiedział, więc werdykt.
Oczywiście widzowie napiszcie w komentarzu, kto według was stworzył najlepszą metamorfozę, a teraz chyba zaczynamy od ostatniego miejsca, co?
Tak jest.
Bo się poplątałem.
Pewnie.
O, nie zrozumiałem cię.
Ostatnie miejsce zajmuje Bartek.
Nie spodobał wam się mój slick back?
Za mało mi zapłaciłeś.
Mi się bardzo podobał. Wiem dlaczego, bo wyglądałeś jak ty.
<laughs> Wyglądałeś zbyt sexy, Bartek.
Zbyt Dobrze.
Piąte miejsce zajmuje O.
Kartoni.
Przecież ja nie wyglądałam jak ja.
Ej, dobra, tego się nie spodziewałam. Myślałam, że będziesz wyżej.
Czwarte miejsce zajmuje
Fausti.
Nasza trójka.
Na podium trzecie miejsce zajmuje
Świeży.
Co? Łysa pała! Let's go!
I uwaga, całą serię umetamorfozowanych wygrywa
Patryk!
Gratulacje!
Kolczyk się opłacał.
Tak. pięćset złotych dla ciebie, gratuluję!
Super, dziękuję.
Widzimy się w następnym odcinku siedemnastej.